Hola a todos, to jest prezento najnowszy Leon czwartej generacji w odmianie FR z silnikiem o znaczeniu e-Hybrid, czyli hybryda ładowana z gniazdka, tak zwany PHEV. Jest klapka, są elektrony, zapraszam. Spójrzmy jeszcze na stylistykę naszej odmiany FR. Począwszy od przedniego grilla, on jest wykończony takim ciekawym tu satynowym plastikiem z centralnym oczywiście logo Seata. Dalej, lampy w pełni LEDowe, kierunkowskazy dzienne, mijania oraz drogowe, to wszystko w LEDzie, bardzo fajnie wyglądają w dzień oraz dobrze świecą w nocy. Niestety nawet w opcji nie ma dostępnych jeszcze świateł matrycowych LEDowych. Przeprojektowany również w naszej wersji przedni zderzak, tu wiele ostrych linii oraz dokładek stylistycznych na dole zderzaka oraz po bokach z lotami powietrza. Są również czujniki parkowania, a także radary od dostępnych w naszej wersji asystentów. Odmiana FR jest najbardziej sportową odmianą normalnego cywilnego Leona, ale również jest Cupra Leon i tam już macie najbardziej sportowe rozdania. Oczywiście jest to w tej chwili osobna marka. Co pod maską? Tu również nowość. W naszej wersji jest odmiana hybrydowa, czyli najmocniejszy dostępny układ napędowy w tej chwili w nowym Leonie. 204 konie mechaniczne pozyskiwane z połączenia dwóch silników, 1.4 TSI 150 koni oraz silnik elektryczny. Właśnie łączna moc to 204 konie przekazywane na przednie koła dzięki przekładni automatycznej DSG dwusprzęgłowej sześciostopniowej. Jeżeli chodzi o linię boczną, to również jest dynamicznie i ciekawie w nowym Leonie, który już był u mnie na kanale w wersji kombi, w wersji właśnie FR z silnikiem TSI, a także w zwyczajnej wersji Excellence, a tym razem FR z ciekawym silnikiem. Zobaczcie na stylistykę. Ciemna budowa lusterek, standard dla wersji FR oraz ciemne wykończenie obwódek wokół okien. Patrząc z przodu oczywiście ciekawe felgi 18 cali, a także klapka po lewej stronie od wlewu elektronów, o czym za chwilkę. Dalej bardzo zwarty hiszpański hatchback. Zobaczmy jeszcze tył. A tu widzimy przede wszystkim spory spoiler, a także dokładki stylistyczne po bokach tylnej szyby. Element charakterystyczny nowego Leona to oczywiście tylne w pełni LEDowe światła z dynamicznymi kierunkowskazami oraz animowaną listwą łączącą nam obie te lampy przez całą długość klapy bagażnika. Schodzimy niżej, nowy napis Leon, oczywiście klamka schowana pod znaczkiem Seata, tylny zderzak również inny dla wersji FR z ciekawymi liniami oraz niestety z udawanymi końcówkami układu wydechowego, czego fanem nie jestem, no ale to jest hybryda, jednak FR, więc coś tam musi być troszkę sportu i troszkę ekologii. Zapraszam Was do wnętrza.
No i oczywiście miejsce najważniejsze w każdym samochodzie to fotel kierowcy. Dzisiaj w Leonie pokażę Wam tylko i wyłącznie różnicę wersji FR, bo sam nowy Leon, multimedia, zegary, deska rozdzielcza i wszystko inne było już omówione w innych filmach z Leonem, do których Was co chwilę odsyłam na górze w kartach w tym filmie. Natomiast w wersji FR oczywiście inna kierownica spłaszczona na dole z emblematem FR, a także łopatki od zmiany biegów oraz skórzane wykończenie z pomarańczową nicią. Dalej to oczywiście inne fotele w naszej wersji Alcantara i skóra, regulowane elektrycznie ze zintegrowanymi zagłówkami. To fajny kompromis między właśnie jeszcze wygodą w długą trasę, a komfortowym siadaniem w mieście oraz trzymaniem bocznym w tej jakby nie było najbardziej usportowionej wersji nowego Leona. No i zobaczmy jeszcze, jak obecność akumulatorów wpłynęła na pojemność bagażnika. Ale co pierwsze, to oczywiście bardzo fajne wykończenie. Zobaczcie, po bokach haczyki, lampeczka, miękka podłoga, to bardzo fajnie. Dwa, widzimy tutaj kabelki również do ładowania naszego samochodu hybrydowego, a pod podwójną podłogą jest bateria. Jest głównie bateria i zestaw naprawczy. No i bagażnik nam zmalał do 270 litrów, bądź kładąc tylną kanapę do 1200, tam bez chyba 3 litrów, więc bagażnik taki zupełny średniak w tej klasie, nawet powiedziałbym, że bardzo, bardzo średniak w tej klasie, no ale gdzieś te akumulatory w końcu konstruktorzy musieli pochować. No i w idealnej ciszy jedziemy naszym Leonem FR Plug-in Hybrid na autostradę. Pierwsze co to oczywiście asystenci, ale też właśnie kilka funkcji przydatnych w tym samochodzie na autostradzie. Tempomat aktywny, zupełny standard w tej klasie. Prędkość sobie ustawimy na 120, tyle co to można. Również Travel Assist włączony. Teraz sobie Leon jedzie sam, a ja Wam troszkę poopowiadam. Pierwsze co, napęd tutaj jest hybrydowy typu plug-in, czyli ładujemy sobie samochód z gniazdka do baterii zamontowanej między tylną kanapą, a oczywiście podłogą bagażnika. Zasięg obiecywany przez producenta to są okolice 50 km. Realnie, spokojnie 45 km. Tyle robiłem tym samochodem na włączonej klimie, przy miejskim ruchu, słuchając radia i tak dalej. To, co mi się bardzo podoba, to oczywiście przekładnia DSG, która jest połączona jakoś fajnie inżynieryjnie z tym układem napędowym i nawet jadąc tylko i wyłącznie na napędzie elektrycznym, bo samochód zawsze jak jest naładowany, preferuje napęd elektryczny. Wówczas spokojnie na autostradzie do 140 jedziemy tylko i wyłącznie na prądzie, bez włączania silnika spalinowego. To sprawia, że ten samochód jest maksymalnie uniwersalny dla osób, które mieszkają pod miastem, na przykład 15 km od centrum, 20 od centrum i potrzebują dojeżdżać do pracy tylko i wyłącznie na baterii. I w tym samochodzie jest to w zupełności możliwe z prędkościami typu 140 dla każdego wystarczy, szczególnie w Polsce, gdzie wiemy, że to jest maksymalne ograniczenie na autostradzie. A w mieście oczywiście samochód używa rekuperacji, odzyskuje tą energię I także porusza się na napędzie tylko elektrycznym. Fajnie, że auto na samym elektryku ma tam w okolicach tych 115 koni mechanicznych i naprawdę na samym elektryku samochód jest również dynamiczny. Mówimy o dynamice, no jest to najmocniejszy układ napędowy dostępny w nowym Leonie. Bardzo byłem miło zdziwiony układem napędowym 1.5 TSI połączony z przekładnią manualną właśnie w nowym Leonie i ten film także u mnie był. Natomiast tutaj 204 konie mechaniczne i to jest w tej chwili, w momencie kręcenia tego filmu, najwyższa dostępna moc właśnie w nowym Leonie, chyba że chcecie mieć Cuprę Leona, tam oczywiście moc od 245 koni do ponad 300. A tutaj osiągi do 100 na godzinę to około 7,5 sekundy katalogowo i mniej więcej tyle, nawet troszeczkę mniej, robi właśnie nowy Leon z tym układem napędowym, bo troszkę wadą będzie walka o trakcję, bo samochód oczywiście ma nadmiar newtonometrów i jakby na przedniej osi to wszystko sprawia, że ta opona szuka tej przyczepności, szczególnie na jakimś takim delikatnie wilgotnym asfalcie. Wówczas czujemy, że możemy szybciej, ale fizyka nam nie pozwala. Także fajnie, gdyby nawet w opcji, chociażby w Cuprze Leonie, czy nawet w normalnym Leonie, był napęd na 4 koła z układem hybrydowym, ponieważ ten układ daje Wam tego maksymalnego boosta od samego początku i wtedy, kiedy te koła mogłyby wykorzystać tą moc i przenieść ją spokojnie na obie osie. Właśnie mówimy o spalaniu, mówimy o dynamice tego silnika. Silnik pozwala Wam bardzo mocno oszczędzać paliwo, bo mając władowaną baterię, spalanie na autostradzie to okolice 6,2, 6,3 litra na 100 km. Droga krajowa bez problemu około 5,5 litra, natomiast miasto mniej więcej 7,5, podkreślam, mając wyładowaną baterię. Mając naładowaną baterię, no to spalanie albo 0, albo w takim tym trybie kombinowanym, tam delikatny launchik, a czy launchik, akurat to nie ma launch control, ale na przykład kickdown, bądź większa dynamika jazdy i wtedy samochód nam spala w mieście jakieś 3,5 litra benzyny na 100 km, non-stop oczywiście wspomagając się silnikiem spalinowym. Trochę mnie ciekawi, jak jednostka 1.4 TSI sprawdzi się na dłuższą metę. Mam na myśli ciągłe jej włączanie, wyłączanie i tak dalej, bo jednak jest to silnik z turbo. Okej, konstrukcja już dosyć znana i przetestowana przez producenta ogólnie Volkswagena, bo to jest oczywiście silnik Volkswagena, tutaj się nie ma co tam jakby oszukiwać i ukrywać. Natomiast jednostka ciekawa, jak się sprawdzi pod kątem właśnie połączenia jest silnikiem elektrycznym i ciągłym załączaniem i wyłączaniem jej pracy. Z drugiej strony silnik załącza się niezauważalnie dla kierowcy i robi to naprawdę w trybie bardzo, bardzo eleganckim. A dwa, patrzcie, dajmy sobie kickdown. Auto wykorzystuje boosta.
I naprawdę pod kątem dynamiki ten Leon z zewnątrz nie wygląda. Biała myszka, fajniejsza felga, jakieś tam udawane końcówki układu wydechowego. Natomiast dając mu kickdown, niejednego zdziwimy tym Leonem, ponieważ ten Leon naprawdę jest dynamiczny, szczególnie od zera, jeżeli jest suchy asfalt, bądź już napędzając go na przykład od 50 do 100. Wtedy wykorzystuje maksymalną moment z silnika elektrycznego i z silnika spalinowego i naprawdę daje kierowcy i pasażerom przyjemne doznania z jazdy. Oczywiście, że nowy Leon ma wady, no pewnie, że ma wady, jak każdy Leon, którego Wam pokazywałem u mnie na teście. Multimedia czasami się przywieszą, czy chociażby widoczność przy tym słupku B z tym dużym fotelem, jakby nie było, czasami jest dyskusyjna, musimy się delikatnie wysunąć, aby lepiej widzieć. Natomiast samochód albo na przykład nie ma to matrycowych lamp LEDowych. No i w naszej wersji jest mniejszy bagażnik, bo jest tam ukryty akumulator. Ale ma też to swoje zalety, bo macie ciężki silnik na przedniej osi oraz dość ciężki akumulator na tylnej osi, dzięki czemu samochód jest prawie że równomiernie dociążony na obu osiach i naprawdę jak wstało na najbardziej sportowego z całej trójki Golfa, Octavii i Leona, Leon się bardzo fajnie prowadzi przy hybrydowym układzie napędowym. Czy w ogóle układ napędowy hybrydowy może być sportowy? O tym już polemizowałem w filmie z Cuprą Leonem właśnie plug-in hybrid, nie iV, bo była też Octavia iV u mnie na teście, a właśnie polemizowałem na tym filmie z Leonem hybrydowym Cuprą. I uważam, że tak. Uważam, że właśnie w odmianie FR te 204 konie naprawdę dla wielu kierowców, którzy nie jeździli jakimiś tam super mocnymi hot hatchami, to w zupełności wystarczy i da Wam sporo doznań sportowych z jazdy mimo hybrydy. A z drugiej strony, ładując go z gniazdka, jeżdżąc ekonomicznie po mieście i w trasie, macie bardzo rozsądny samochód rodzinny, który po prostu mało pali. Mówimy o rodzinie, jakbyście chcieli koniecznie kupić Leona z układem napędowym hybrydowym, to polecam Wam jednak wersję kombi. Kombi ma też mniejszy bagażnik, ale jest kombiakiem. Bagażnik jest dłuższy i jest bardziej pojemny. W hatchbacku ten bagażnik jest taki bardzo zakupowy, więc samochód taki głównie modny, miejski, bądź właśnie takie uniwersalne dojazdy na wieś, do miasta, czy raz na jakiś czas na wakacje. W szczególności w mieście, bo dojeżdżając do świateł, docenimy rekuperację. Tu są dwa poziomy. Niska albo wysoka rekuperacja, bądź tryb automatyczny. Ja zawsze jeżdżę na tym takim trybie tej wysokiej, tej mocnej rekuperacji, dzięki czemu bardzo późno używamy pedału hamulca. Tutaj głównie jakby hamujemy, regulując to hamowanie właśnie pedałem gazu, podobnie jak w samochodach elektrycznych. Czyli oszczędzamy bardzo mocno klocki i oczywiście tarcze, a z drugiej strony też testowałem te hamulce właśnie niby odmiana FR, bardziej sportowa, troszkę dynamiczniejszej jazdy i po jakimś czasie oczywiście, że one puchną, ale dosyć długo hamulce mają swoją wysoką skuteczność.
No i na koniec filmu podzielmy się opiniami, co wy byście wybrali, chcąc kupić samochód hybrydowy. Czy byłaby to chociażby Toyota Corolla, czyli czyściuteńki, zdrowy rozsądek i numero uno w sprzedaży w tej chwili chyba w Europie, bądź wcześniej Toyota Auris hybrydowa, czy na przykład trochę byście poeksperymentowali z hybrydową motoryzacją, jak chociażby Octavia RSIV, chociażby nowy Golf, nowy Leon w wersji plug-in, nie wiem, na przykład Peugeot 3008, również wersja plug-in, tam 300 koni na obu osiach, również był u mnie na filmie, Passat GTE, czy właśnie na przykład może Cupra Leon iV, albo tam dokładnie Cupra Leon plug-in. Co by to było? Co wy byście wybrali właśnie chcąc kupić z jednej strony samochód bardzo ekonomiczny i taki zdroworozsądkowy, ale z drugiej, żeby chociaż trochę ta hybryda dostarczyła Wam tych sportowych doznań. Bo naprawdę Leon, wciskając mu kickdown, potrafi Wam dać trochę sportowych doznań. Z drugiej strony również on uwielbia zakręty. I to jest na pewno jego niewątpliwa zaleta, mimo tego, że jest hybrydą. Jak się podobało? Troszkę ten inny test. Test głównie układu napędowego, ponieważ nowy Leon na filmie u mnie już był. A teraz głównie układ napędowy i głównie skupiliśmy się na odmianie FR i czy ona zasługuje na odmianę tej najbardziej sportowej w odmianie nowego Seata Leona. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę i widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Peter Spacey.
Spacey ship.